Witam was bardzo serdecznie z tej strony Pan Tutaj w JDM Rise of the Scorpion. Dziękuję bardzo twórcom gry, że dostałem wczesny dostęp i mogę wam pokazać, co tu się dzieje. Dziś polecimy sobie na padzie, ponieważ ci, którzy pokazują tę grę na kierownicach, no mają trochę lepszy sprzęt. Ja mam G27, ale jeśli ten film się spodoba i będziecie chcieli jeszcze coś, to podepnę to G27 i polatamy sobie bokiem na kierze. Czemu nie? Coś tam na pewno ogarnę. Poza tym, no to mamy troszeczkę angielskiego, troszkę polskiego. Pierwszy raz mi się pokazało ogólnie ta informacja o tym, żeby mieć podpięty komputer, bo też niektórzy grają na laptopie, prawda, że są zaktualizowane sterowniki oraz żeby nie blokować przepływu powietrza w kompie. Natomiast to jest na razie faza rozwoju, niedługo gra wychodzi, ponieważ to jest 8 sierpnia, czyli już naprawdę bardzo blisko do premiery, a teraz klikam sobie dowolny klawisz i zobaczymy, co się będzie działo w naszej polskiej, ponieważ jest to polska, japońska gra. Dobrze, więc tak wygląda menu, tak troszkę jak anime, nie? Trochę takie, może nie Initial D, bo trochę inna kreska tutaj, ale nie no, bardziej mangowa kreska niż z anime. Natomiast co? Sprawdzę sobie opcje i przejdziemy sobie do gameplayu. Nie wszystkie opcje możemy teraz tu włączyć, ale na przykład mamy asystent czytania mangi. W jakości grafiki możemy sobie na przykład zrobić benchmark kompa, dostosować ile FPS-ów będzie nam tutaj generowała gierka i tak dalej, i tak dalej. Ja wszystko biorę jak najwyżej się tylko dam. Wyświetlam sobie w oknie z ramkami, w sterowaniu wybrałem sobie gamepada oraz oczywiście asysty, no to ABS zostawię, reszta jest taka jak tutaj, ograniczenie skrętu kierownicy, no ja bym je chyba włączył na pada, a wyłączył na kierę, tak mi się wydaje, że tak być powinno. Poza tym zostawiamy wszystko tak jak tutaj jest, a kamerę weźmiemy z pościg daleko chyba, żeby widzieć samochód, nie? Tak mi się wydaje. Więc w takim razie let's drift. Okej. Więc mamy po prostu teraz mangę do przeczytania. Tutaj jakieś dupcie się tym gościem zachwycają. I to jest Hattori. Syn Hasahi Hanzo. Jest chlubą szkoły. Typowa japońska taka manga, w sensie to wygląda bardzo japońsko. Z tyłu jakieś działania, ciekawe czy są prawdziwe. C, C, D... Nie, nie wiem, czy to są prawdziwe działania, nieważne. Nie, dobrze, następna strona. A, i tu trzeba przytrzymać, okej. Co na... A, i to jest następna strona, dobra. I to jest nasze... Okej, to my jesteśmy tym gościem? O, ale nuteczka wlatuje tutaj. Mamy oryginalne 350Z, takie zielone. Mamy tutaj Mikrę w ogóle, ze znaczkiem jak Nissan, ale to chyba nie są auta licencjonowane, czy na pewno nie są. Jesteśmy na górze, w tunelu, z którego sobie zjedziemy naszym Nissankiem. Tutaj wszystko się już pięknie załadowało. No i zobaczmy sobie, co tutaj się dzieje na przykład w misjach. Nie mamy jeszcze żadnych ukończonych, ale zobaczcie, co my tu możemy zrobić. Sobie wyłączyć, włączyć ESP. To jest jakby taki troszeczkę Kontrola samochodu na tym ekranie telefonu, mamy HUD, mamy kamerę, telemetrię nawet. Natomiast ja bym chciał wejść na mapę. Teraz czym się wchodzi na mapę? Zaraz zobaczymy. O, tutaj się wchodzi na mapę. Jaka ona jest ładna w ogóle! Jak fajnie wygląda. Fajnie jakby te chmurki były animowane na przykład. Tu mamy, gdzie możemy sobie jechać. Tu jest dealer samochodowy, projekt samochód marzeń, tutaj mamy jakieś blokady, ale my jedziemy sobie właśnie do driftu ulicznego. Myślę, że zainteresuje Was najbardziej to, jak gra wygląda. Ona jest na silniku Unity oraz to, jak będzie ona się tu sprawowała, więc spróbujmy na razie na ręcznym, potem spróbuję sobie na strzelać z sprzęgła, spróbuję sobie tak wbijać tutaj w zakręty. Czwórka chyba na razie to jest zbyt wysoki bieg, ale na trójce tutaj szedłem zbyt małym łukiem. O, przepraszam bardzo pana. Więc spróbujmy może w trakcie zakrętu sobie do trójeczki zbijać, no bo to są takie zakręty, że ani 3, ani 4, to 3, zobaczcie, że jest takie troszeczkę, troszeczkę tutaj, no może nie. No nie, no widzicie, auto leci do wewnętrznej. Fizyka driftu jest świetna, naprawdę bardzo ją lubię, jest mega przyjemna, no i trzeba odbijać, słuchajcie, także jeśli jesteście przyzwyczajeni do Need for Speeda, to się nie za bardzo może wam udać, natomiast ja muszę się jeszcze przyzwyczaić oczywiście. Mamy typową japońskość w autach, które też się poruszają po ulicy. Widzę, że tutaj no nawet w downhillu gdzieś te wewnętrzne kąty mnie łapią. A może na czwórkę teraz i jakoś tutaj kopniemy jeszcze ze sprzęgła? No coś jak się kopie, to może trochę lepiej, ale jednak wypadałoby tutaj polecieć większymi łukami, tak myślę. Ja to cały czas na ręcznym, a to chyba nie jest wasz ulubiony sposób wchodzenia w zakręty. O, może jakaś przekładka? No, powiedzmy, że w miarę się udała. No i my teraz lecimy sobie do eventu oczywiście, który no zobaczymy, co nas tam czeka, ale słabo, no takie fajne miejsce było, żeby sobie tutaj odbić, prawda? Ale spokojnie, może jeszcze jakoś to uratuję. Znaczy, nie no, nie uratowałem. Natomiast lecimy na event, zobaczymy, co tam się dzieje. Oczywiście też łapa w górę, wpadajcie na kanał i socjale twórców gry, no i pobierajcie ją niebawem na Steamie oczywiście. Dawaj, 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 odbij, odbij, proszę cię, no ten kąt mam ograniczony, ale da się oczywiście. Dzień dobry, idź stąd. No ja tu chciałem pierwszy. Dobra, nie da się zbijać tak łatwo lamp. <laughs> To już wiemy. O, na dwójeczce, na dwójeczce, cały czas dwójka. Dzień dobry. I tutaj mamy event ze Skorpionkiem, no, Rise of the Scorpion, zobaczmy. O! Zdobądź największą liczbę, znaczy większą liczbę punktów niż driftu, niż przeciwnik. Nie umiem dzisiaj czytać ani mówić, więc w ogóle, chwila, czy moim przeciwnikiem będzie ta pani i czy to będzie Paweł Wędrowniczek w Skyline'ie? To musi być on. W trakcie ekranu ładowania wspomnę też, że to jest wczesny dostęp, więc takie błędy jak jakieś brak ikonki, jakiś przycinka, coś w tym stylu, to może mieć miejsce, ponieważ jeszcze do premiery kilka rzeczy będzie udoskonalane, plus ten prolog jest darmowy.
To, że ja tutaj sobie mogę jeździć, to okej, dostałem to od twórców, ale wy wejdziecie na Steama tego 8 sierpnia, pobieracie sobie i gracie, ale tutaj panie mają ładne włosy. Nie chciałeś tego maleństwa tylko po to, żeby stało na parkingu. Wsiadaj i pokaż, co potrafisz. Pewnie zapomniał przez wczorajsze emocje. Wczorajsze emocje? Co się działo wczoraj? Ciekawe. Ayumi jedzie swoim autem, więc technicznie jeszcze nie zabrał nikogo. Wciąż możesz być pierwsza. 11:59. Czekałam do północy. Myślałam, że mnie pierwszą zabierze. Ona się opiera o twój nowy samochód. Ta laska owinęła ciebie dookoła palca. Wiem, że każdy chciałby do niej zagadać, ale tacy jak wy mogą najwyżej popatrzeć na tylne światło jej samochodu. Będziesz się droczył dalej z kumplami, czy w końcu zwrócisz na mnie uwagę? Zejdź tą dupą z mojego Nissana. Dzień dobry. A w ogóle on ma tu bodykit i ma spoiler. Czy to jest wcześniej, czy to jest teraz, czy to po prostu jeszcze nie jest do końca to, co miało być? Dlaczego ona siedzi swoimi pośladkami na moim samochodzie? Proszę zejść, szanowna pani. Następna strona, o, tu się klika, następną stronę. I to nie jest następna strona, dlaczego? No ścigam się z Pawłem Wędrowniczkiem. Jeszcze odwróconym Pawłem Wędrowniczkiem, ale ja nie mam bodykita. Proszę mi dać bodykit, drodzy państwo. O, teraz się fajnie zaczyna. O, bo wcześniej właśnie nie było takiej scenki. O, tak może być. Dobra, drift uliczny jest magiczny. Spróbujmy najpierw ją pośledzić. Ona ma koła skręcone, ja się boję, że ona chce mnie tutaj wyeliminować na starcie. W ogóle śliczny jest ten R34 w jej wykonaniu, powiedzmy. Dziwnie ją tutaj... No... Chyba źle... Nie kopię w sprzęgło, a powinienem. Coś, jakieś kąty robi Ayumi, no nie jest źle. Wow, uderzyłem, dobra. Musimy troszkę chyba przyspieszyć, co? Ale jakby te boty, no widać, że to jest oskryptowany bot, prawda, że ona jakby teraz nie jedzie, tylko ma oskryptowane to, ile... Ja jestem Hattori, ile trasy sobie gdzieś tam przejedzie, w jaki sposób i jak zdobędzie punkty. Natomiast ja bym chciał z nią pokleić jakieś tutaj pary, ale chyba się to nie uda, no i punkty, no pokonałem ją, prawda? Natomiast czy to był ładny przejazd? To był przejazd po prostu. Fajna meta swoją drogą. Drift przy dużej prędkości, mamy złoto, 100 tysięcy jenów, to nie jest jakoś strasznie dużo. No i jaka piękna trasa. To nie był najlepszy drift, uznajmy to. Ale to był drift, to po prostu był jakiś drift i jeszcze go poprawimy, prawda? Teraz tak, ja idę po schodach, rozbieram się, to dobrze. A, czyli ja powiedziałem temu, chyba to jest mój ojciec najwidoczniej. O, i tutaj po prawej R34 ma Z-Tuna pakiet, ma... To są takie małe szczegóły. Całkiem nieźle, jak na świeżaka. Ale nie przyz... Aha, dobra, czyli to była laska, co siedziała na moim aucie, ale ja się z nią ścigałem. Dobra, okej. To się więcej nie powtórzy. No słuchaj, <laughs> no więcej mi nie siądziesz na masce, mam też nadzieję, więc okej. No i w takim razie co? Pani została wyjaśniona, tak? Na freestylu. Poranek Kawabata? Czekajcie.
Uuu, no dobra, wygrałem kasę. I teraz tak. Warsztat samochodowy również się pojawił, ja bym stuningował moją furkę bardzo chętnie. Na mapę się wchodzi inaczej, na mapę się wchodzi w ten sposób. No i gdzie jest tutaj jakiś nowy event, bo ja bym się jeszcze przejechał coś, o. Tu jest, słuchajcie, warsztat Sakaty, no to w nim już byliśmy w demo i tu mamy kolejny time attack. O, to sobie spróbujemy pojechać troszkę bardziej, być wolnym na szybkość, natomiast gdzie tu się jedzie? O, sportowe klocki hamulcowe dostałem. W ogóle widzę, że też moje miejsce, do którego się udaje, jest zaznaczone tam taką strugą zieloną. Uliczny zestaw kąta skrętu, no to są takie driftowe, bardziej Royal Touch. No musimy tam pojechać, zobaczyć, co to jest. Tak sobie tu jeżdżąc, stwierdzam, że rzeczywiście ta gra może być bardzo dobra na kierownicę, ponieważ ja na padzie nie mam, znaczy no trochę mam taką możliwość robić takie malutkie redukcje, malutkie takie tutaj korekty, o korekty to nazwijmy driftu, ale na kierze jest to łatwiejsze po prostu, plus do tego fizyka jest jak najbardziej pod kierownicę i myślę, że mogłoby dodawać naprawdę dużo fanu, niekoniecznie jakiejś mega symulacji, ale bardzo dużo fanu. To jest fizyka, która jest zbliżona do takiej rzeczywistej w drifcie, ale oczywiście no teraz akurat mam bardziej ją dostosowaną do jazdy na padzie, więc nie jest trudna. Myślę, że gdyby to był taki symulator, symulator, no to na padzie by już nie było tak wesoło. Tutaj no mówię, nie mam za dużo mocy, więc musiałbym sobie autko naprawić, musiałbym sobie je zmodyfikować, żeby troszkę szybciej jeździć i żeby móc lepiej wchodzić w te poślizgi, ale to jest dopiero początek, prawda? A teraz bez driftu wejdziemy. No, na luzie wszedłem. No, tak bywa czasami, nowicjusz tak ma. Tutaj jakiś Civiczek, prawda, na szóstej generacji nas, znaczy my go mijamy właściwie. Spróbujmy zrobić jakiś fajny kąt tutaj, ja pamiętam, jak w demo sobie tutaj śmigałem, no to może kąt nie fajny, ale ogólnie miejsce spoko do latania bokiem. O, i zaraz sobie wbijemy tutaj. Dzień dobry. Cicho, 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 to było specjalnie. Takie drifciki po parkingu tutaj chyba są najłatwiejsze takim samochodem, który nie ma najwięcej mocy. Mamy też fajną traskę obok, ale ona raczej zacznie się razem z eventem, w który zaraz sobie wejdziemy. Ja chciałem tylko tak się trochę rozjeździć, ponieważ powiedzmy, że po takich dużych łukach z małą mocą to człowiek się trochę demotywuje. A na przykład zobaczcie, wyjedziemy sobie tutaj... No, chwila, bo nie chcę nic uderzyć, o. Wjedziemy sobie tutaj na to kółeczko i myślę, że na kółeczku to już Nissanek się jakoś takoś sprawdzi nawet na trójce, nie? Proszę bardzo, no da się, nie? Cały czas da się, tylko no to nie jest samochód jeszcze, nie ma na tyle mocy, żeby robić takie duże łuki i żeby z tym sobie aż tak dobrze radzić, albo ja po prostu jeszcze nie potrafię, nie? Bo też musiałbym się nauczyć, przyzwyczaić, prawda? Nie będę zgrywał takiego kozaka. No wiesz co, stanąłeś mi na drodze w takim fajnym miejscu. Zmotywowany słowami ojca po treningu czujesz, że to czas na udoskonalenie swoich umiejętności za kółkiem. Wybierz się do Pira Parku, by ukończyć kilka dodatkowych lekcji, więc śmiało. Więc siedzimy sobie tutaj zamyśleni. To jeszcze nie koniec na dzisiaj. Spod kół leci dym, samochód Zamykamy chyba i idziemy poćwiczyć. Tutaj mamy munchaka, jakieś inne tam rzeczy, które służą do sztuk japońskich walki, powiedzmy. Przepraszam, że się na nich nie znam. Katany, nie katany, o. No i co? Pewnie będziemy zaraz też latać bokiem, tak? Bo się wyżyliśmy. O, lekcja driftowania! No dobra, tym to chętnie. Fajnie, że jak sobie powtarzamy, to są takie fajne scenki z początku, bo nie ma tego w sensie jak zaczynamy za pierwszym razem, więc utrzymaj drift. No musimy cały czas latać bokiem i mamy tu gdzieś wyznaczoną trasę. Widzę, że kąty nie są też ogromne, sugerowane przez twórców na tym ekraniku podglądowym, więc spróbujmy. Jest jedyneczka i jest dwójeczka. Ja sobie to powtarzam dlaczego? Dlatego, że jak pokazuję wam tę grę, swoją drogą kamerka wtedy się zmienia na tą bliższą, ale jak pokazuję wam tę grę, to chcę ją pokazać jak najbardziej, no w tej najładniejszej możliwej wersji, czyli żeby ona wyglądała ładnie i żebym ja też jechał ładnie, nie? Teraz pachołki sobie zbijamy, no ale to nic, nic takiego się nie dzieje. Ogólnie auto mamy już mocniejsze niż nasz Nissan, albo nawet nie mocniejsze, tylko lepsze do driftu, natomiast no trójka się tu nie udaje, zobaczcie, damy trójeczkę. No tak ciężko, trzeba by większy łuk, coś w tym stylu, więc zbijemy sobie. Dawaj, dawaj, dawaj. Zmienię sobie też kamerkę na tą dalszą, żeby mieć troszkę większy pogląd na trasę. No i tu właściwie tylko co mamy robić, to latać boczkiem. Na szczęście to nie jest moja wina, że aż tak źle mi szło w tym 350Z, bo widzicie, że tutaj to jako tako daje radę. Oczywiście można by lepiej, ja też będę się uczył i ćwiczył. No na kierce by to była niezła zabawa, na przykład ze środka. O! Wylecieliśmy. Dobra, to są fajne kamerki. Tutaj na kierkę oczywiście. Proszę bardzo, 20 sekund zostało. Dobra, dobra. O, oj, nie, nie, dobra. I tu patrzcie, jak jest... O tak, ten ruch kierownicy. To jest to, czego gracze pragną w takich grach, żeby ta kierownica odbijała się tak, jak powinna. Dokładnie, to jest to. Wy na pewno tego chcecie. No i też zrobiliśmy sobie lepszy czy gorszy wynik? 1.11, no to chyba tak, chyba dłuższy i 50 tysięcy jenów. Wydaje mi się, że za pierwsze podejście miałem 100 tysięcy, ale no nie jestem pewien. Może za pierwsze dostałem 100 i teraz dostałem kolejne. Patrzcie, swobodna jazda, lekcja gripowa, lekcja dragowa, to jest fajne. Lekcja pierwsza, lekcja gripowa pierwsza. Spróbujmy sobie zrobić pierwszą lekcję gripową. To jeszcze chwilę potrwa, a późniejsze już będą oczywiście na kierce, jeśli będziecie chcieli kolejne. O kurde, no dobra, Ewo. To mi się podoba. Co ciekawe, nie liczy się czas przejazdu, tylko osiągnięta prędkość, ale za czas przejazdu są jeny, więc ja chcę 250 koła. Spróbujmy to zrobić, jechać jak najbardziej skillowo.
Pięknie ruszyło nasze Evo. Mega mi się to podoba, że ta gra nie jest tylko o drifcie, tylko również właśnie o takiej jeździe przyczepnej. To Evo się strasznie trzyma, ma jakiegoś mega rozgrzanego slika tutaj. Jak widzicie, no taka gripowa jazda mi całkiem idzie, bo powiedzmy, że jestem dość przyzwyczajony, no i lubię ogólnie latanie gripowe, oprócz tego, że... Jak poza trasą? Gdzie ja byłem poza trasą? Powiedzcie, że... A, wiem, że poza tą wyznaczoną, że nie mogę wyjechać poza te wyznaczone strzałki. Dobrze, więc zróbmy to raz jeszcze. To myślę, że jak mam się trzymać w strzałeczkach, to sobie zmienię kamerkę i będę leciał na przykład z maski? Chyba tak. O, tak spróbujmy. I przy okazji możecie posłuchać sobie, jak 4G63 sobie tutaj... Oj, poza trasą, dobra. Jak 4G63 sobie tutaj pięknie brzmi. I następny zakręt, trzeba go przejechać bardzo blisko wewnętrznej. O! Dobra, udało się na złoto ledwo. No bo wiadomo, że jeszcze nie jestem tak przyzwyczajony, dałoby się to zrobić lepiej oczywiście, ale już są jakiś potencjał tutaj jest, prawda? Także i z zewnątrz, i ze środka lekcja dragowa. To mnie również tutaj ciekawi. Okej, S2000 do dragu. Jaka ta gra jest dowalona, jak mi się to podoba. Moi drodzy, w wyścigach typu drag liczy się każdy ułamek sekundy, każdy uślizg koła to strata. Aby maksymalnie zwiększyć trakcję, opony muszą być odpowiednio rozgrzane. Klasyka jeszcze z Need for Speed Pro Street. W tej lekcji musisz rozgrzać swoje opony do możliwie idealnej temperatury, czy nawet w karbonie się grzało opony. Spal gumę i utrzymaj obroty w odpowiednim przedziale, aż licznik czasu dobije do zera. 12 sekund mamy, więc palimy gumę. Dobra, tak się... Oj! Perfekcyjne, dobra, udało się. O, próbujmy to jakoś dobrze ruszyć. Jeszcze nigdy nie jechałem tu dragiem. Jak falstart? Ja nie ruszyłem, halo. Dobra, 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 jest fajnie. Witek ją kopie czy nie kopie? Dobra, mamy złoto, 9 sekund, świetnie. Czas reakcji mamy w miarę okej i 0 jenów. No dobra, no nie dostałem jenów, no tak bywa, ale fajne to jest, naprawdę ta gra jest tak fajna. To jest jakby, wiecie, biorąc pod uwagę, że robią to Polacy, że nie jest tak wcale tutaj, nie jest takie ogromne studio z niesamowitym budżetem i robią coś takiego, daje mi to niesamowicie przyjemne odczucia i to może być dobra gra, to może być naprawdę dobra gra. A teraz przejdźmy się jeszcze naszą 350 już po tym warm-upie, który sobie zrobiliśmy i zobaczmy, czy teraz będzie szło mi po prostu lepiej. Moi drodzy, z tym na razie was zostawię, ponieważ nie ma co za dużo naraz i myślę, że jeśli będziecie chcieli, to podpinam G27 i po prostu latamy tutaj bokami na kolejnych wydarzeniach w prologu. Fajnie, że w takiej grze jest prolog, bo tego mi brakowało, wiecie. Można mieć taką gierkę, hehe, polatamy sobie po jeździe dowolnej z ziomkami, fajnie, fajnie, ale ja bym chciał coś tutaj robić, mieć jakieś misje, jakieś fajne samochody do testowania, jakieś samochody przerobione przez twórców gry, wiecie, o co chodzi. Że nie tylko sobie tak jeździmy po mapie, przytuningujemy swoje samochody, ale że mamy też coś narzucone. Oczywiście wolność czy dowolność w takich właśnie tytułach jest świetna i trzeba, żeby była tu dowolność, że możemy sobie zrobić, co chcemy i kiedy chcemy, ale no trochę jak w pierwszym The Crew, że ta fabuła nadaje tego takiego sensu, że okej, możemy sobie zwiedzać całą Amerykę, ale no mamy misję, którą musimy zrobić, bo dalej nie przejdziemy i tutaj też tak bym właśnie chciał, żeby było. Został nam jeszcze tuning, zostały nam jeszcze samochody możliwe do kupienia, które sobie zobaczymy no następnym razem. O, tędy chyba się jechać nie dało wcześniej. Ło, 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 ło. I tu będzie ten tor chyba do dragu, co? Także... Dzień dobry. Także... O, tak jest, ależ piękny wjazd. No tutaj to nie jest tor dla nas, natomiast możemy sobie go wyeksplorować, przejechać. Na pewno nasz samochód jest wolniejszy niż to S2000. Gdzie to jeszcze nas poprowadzi, drodzy państwo? Zobaczmy. Uuu, tu będzie taki wielki rozpęd i łuczek, ale chyba nie z tej strony się go... Chociaż spróbujmy. <laughs> No nie, nie, patera zrobiłem. Zrobiłem patera. W grze ogólnie nie ma licencjonowanych pojazdów. I niektórzy mówią, że to dobrze, dlatego że właściciele marek, producenci nie będą narzucać swoich żadnych tutaj rzeczy. Mamy auta wzorowane, prawda, na prawdziwych, natomiast no żaden Nissan, żadna Mazda, Honda czy nikt nie powie nagle, że słuchajcie, takich modyfikacji ma nie być, albo ma nie być tego, tamtego czy siamtego. Wszystko będzie tutaj w miarę dostępne i niektórzy gracze są jak najbardziej za tym, no nie dziwi mnie to. Także z tym jeszcze niestuningowanym Nissanem 350Z ja was tutaj zatrzymuję. Kończymy sobie ten filmik. Oczywiście dziękuję wspierającym, dziękuję za łapki w górę, za komentarze. Dziękuję raz jeszcze twórcom, że mogłem sobie w tę giereczkę zagrać. Może nie do końca aż tak skillowo, jak byście tego oczekiwali, ale mam nadzieję, że w następnych już to poprawię i siebie, i poprawię osiągnięcia w tej grze, powiedzmy. No jakoś lepiej mi szło na tamtej wersji demo, może dlatego, że po prostu od razu sobie tuningowałem samochód, miałem więcej mocy, a więcej mocy to troszkę łatwiejsze wchodzenie w zakręty, być może, a może coś się zmieniło też lekko z fizyką, albo może coś się zmieniło lekko z sterowaniem, o czym oczywiście jeszcze się przekonamy, natomiast jeśli nie, to oczekujcie tego, że na następnym odcinku z G27 pokażę już to lepiej i może będzie to odcinek na przykład w dzień premiery tego prologu dla was za free na Steamie. Polećmy większym łukiem tutaj. Dobra. Także co? No właśnie sobie teraz narzuciłem, że 8 sierpnia muszę to wrzucić. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za wszystkim za lajki, komentarze. No i co? Do następnego. O, wyjedź, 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 uwaga. 3, 4.
No, do następnego. Cześć! I jeszcze taka ciekawostka, zobaczcie sobie, że wcześniej jak jeździliśmy tutaj tą S14 z SR20 uturbioną, czy z turbo ogólnie, to no na trójce średnio by się auto tutaj podnosiło na zakrętach, a tutaj w środku zakrętu wbijam tróję w tym 3,5 litrowym V6 i daje radę, także specyficznie, ale to daje też nam taką nadzieję, że te samochody będą bardzo się różniły i że są jako tako odwzorowane względem rzeczywistości, czyli jak turbo ma wstać, to musi wstać, ale trzeba do tego doprowadzić oczywiście na przykład kopnięciem w sprzęgło czy czymkolwiek, a jeśli to auto ma gdzieś tam to wolno ssącą moc, to przenosi ten napęd troszeczkę inaczej, no i to jest bardzo fajne. Już muszę kończyć to gadanie, ale jakoś mi się tak to spodobało po prostu. O!